Tak, witam Was serdecznie. Tutaj jest tak, mamy tutaj U P S-a. I jest napisane, że z całym starym systemem pamięci masowej opartym na S C S I. I to mnie ciekawiło. Się pytałem, bo sam nie rozumiałem tego, ale generalnie nikt nie wiedział po prostu, jak na to pytanie odpowiedzieć, bo no, SCSI i U P S, o co chodzi? Um, no i po prostu właśnie tu chodzi o to, kochani, że byłem dlatego zaskoczony, bo też mam takiego samego U P S-a, z którego jestem bardzo zadowolony. No i powiem wam, że chodzi o to, że tam układ scalony w środku, który zarządza tym całym U P S-em, to jest taki kontroler, tam jest oprogramowanie w tym układzie, tam jest taki system zarządzania po prostu, to znaczy on kontroluje te wszystkie parametry, które tam są, akumulatory, napięcie, e, który prąd do niego przypływa, te wszystkie rzeczy tak analizuje, sprawdza i przekazuje najlepszy prąd, jaki tylko może z siebie dać. I natomiast e, przesyła dane, że mogę po prostu sobie w telefonie za pomocą laptopa podłączonego do U P S-a przez te R S A e, zobaczyć to, co U P S wyświetla. To całe zarządzanie właśnie tymi parametrami, to po prostu cały prąd i tak dalej. Wszystkie dane na temat prądu wyświetla na ekranie monitora laptopu na przykład. Ewentualnie też za pomocą numeru I P, który się poda, wysyła te dane do telefonu, że mogę sobie w telefonie po prostu z odległości mieć dostęp do systemu zarządzania, do tych urządzeń, które są podłączone do U P S-a na przykład. Takie różne parametry. I tu chodzi o to, że ten cały system jest zarządzania oparty właśnie na systemie kontroli. Na systemie kontroli całego U P S-a. I bazuje na takim samym <clears throat> i bazuje po prostu na takim samym układzie scalonym, jak znajduje się w tych SCSI kontrolerach. Na tym samym układzie bazuje i dlatego jest właśnie oparty na S C S I.
No, że fajny temat, ciekawy temat. Nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi, ale już wszystkiego się dowiedziałem. Byłem totalnie zdziwiony, no bo SCSI, U P S i wszystkich, których się pytałem, o co w tym chodzi, to samo by mówili, że też nie rozumieją tego, o co chodzi. A to wystarczyło po prostu głębiej zagłębić się po prostu w U P S-ie. Dowiedzieć się, w jakich systemach pracuje, na jakich układach bazuje. No i w ten sposób się dowiedziałem dlatego, o co chodzi z tym wszystkim. Ja sobie ten film właśnie tak zachowałem na pamiątkę, bo to jest ciekawy film, ciekawy temat. No. No i do tego U P S taki, z którego korzystam. Chciałem się tym, kochani, z wami podzielić. To już w temacie technologia. Ostatnio, no tak poza temat technologii po prostu z-, zanikałem. Łączyłem inne tematy, które nie są powiązane po prostu z tematem technologii. No i po prostu teraz tak to troszkę nadrobiłem. Też się dowiedziałem, że I B M tutaj to jest zaawansowana technologia komputerów na całym świecie. Z I B M-a powstał kom-, pierwszy komputer, jak on się nazywał? ENIAC. To był właśnie komputer pochodzący z firmy I B M, z, komp-, z firmy, która się po prostu rozwija w technologii komputerowej, że po prostu okazuje się, że I B M jest najpotężniejszym, najpotężniejszą technologią rozwijającą się na całym świecie. No nie, nie spodziewałem się po prostu, no, że tutaj po prostu to już jest no, starszy model I B M, ale to jest najpotężniejszy serwer firmy I B M starszej daty, który chodzi idealnie bez skazy. No bo serwery są tak zrobione, żeby mogły chodzić bardzo długo, bardzo długo, bezawaryjnie po prostu.
No, że po prostu no, dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem. Jestem pod wrażeniem niesamowitym, że I B M jest najpotężniejszą firmą na całym świecie komputerów, serwerów rozwijającej się technologii. No dobrze, kochani, tym się chciałem z wami jeszcze dzisiaj podzielić. No i myślę, że teraz jakoś zasnę, jakoś czasami tak jest, że po prostu, no wiecie, tak czasami bywa, nie? No to hej, pa.